Elo! Dzisiaj trochę o ostrosłupach. Jesteśmy na stronie Shapes 3D. Jak chcesz, to sobie tutaj wpadnij, mają demo, żeby sobie ogarnąć. Co my tutaj mamy? Ostrosłup prawidłowy, czworokątny. Możesz sobie obejrzeć, jak to wygląda fajnie, nie? No, to takie coś. Wygląda jak figura geometryczna, na którą nie chciałbyś nadepnąć, nie? Dobra. Co oznacza prawidłowy czworokątny? No, że jak go rozłożymy, nie? I tutaj popatrzymy od góry, no też można od dołu, nie? To w podstawie jest kwadrat, albo sześciokąt, albo trójkąt równoboczny. Nie? Coś, co ma wszystkie kąty takie same. Kwadrat ma wszystkie kąty proste, nie? Trójkąt równoboczny ma wszystkie kąty 60 stopni i tak dalej, nie? To są prawidłowe figury. Dobra, złóżmy go z powrotem. Możemy wracać do notatnika. Dobra, pokażę ci, co ja tutaj mam. Z papieru sam robiłem takie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest tutaj trójkąt. Nie, to nie jest kurwa trójkąt. To jest ostrosłup prawidłowy, trójkątny, nie? Ale on ma jeszcze swoją charakterystyczną nazwę, gdy ma wszystkie ściany, nie? To jest trójkąt równoboczny, ten sam, nie? To wtedy go nazywamy czworościanem foremnym. No, to tak to wygląda, patrz, możesz sobie to poobracać, nie? Zajebiste, nie? Tutaj mamy sześcian. Sześcian jest nudny, to chuj w niego. A to jest romboedr. <laughs> Co nie? Pojebane. No, i to tyle. Wracamy do notatnika. Tym razem wracamy do niego. Dobra, co takiego ciekawego chcę wam powiedzieć o ostrosłupach? No nazewnictwo jest najważniejszą rzeczą, bo bez tego polecę nie przeczytać. Dobra, narysujmy sobie ostrosłup. Rysujesz taki se ala romb, czy równoległobok, nie? Następnie go skreślasz, tak o tutaj po przekątnej i tutaj. Tutaj masz punkt i z tego punktu prowadzisz wysokość, nie? W górę i łączysz koniec wysokości z każdym wierzchołkiem podstawy, nie? Kurwa, ale zjebałem. Jeszcze raz. Tutaj. Kurwa mać. Ogólnie powiem ci, że ważne jest to, żeby samemu umieć to narysować. To radzę się... Dobra, będzie. Radzę się trochę poduczyć rysowania tego, nie? Ja tu rysuję na kompie, to trochę mi ciężko. Ale to można sobie wyobrazić, że to są proste kreski, nie? Dobra. I tak, najważniejsze rzeczy. To, tutaj ta biała krecha, nie? To jest krawędź boczna. Dobra, tutaj mamy ta biała krecha, ale przy podstawie, nie? To jest krawędź podstawy. Co jeszcze ciekawego możemy powiedzieć? Tutaj, nie? Tutaj mamy wierzchołek. A tutaj, nie wiem, dajmy na przykład tutaj, ta ściana, nie? To to nazywamy ścianą boczną. Okej. Jak myślisz objętość ostrosłupa, to pierwsze, co do głowy powinno ci przychodzić, to 1/3. Dlaczego? No popatrz. V równa się 1/3. Przypatrz się na to. Popatrz. 1/3 tu jest, nie? I potem mnożysz pole podstawy razy wysokość. To tutaj Bez 1/3 to jest objętość prostopadłościanu. A ostrosłup nie jest prostopadłościanem. To jest 1/3 prostopadłościanu, nie? Tak możesz sobie to wyobrazić. Dobra, mamy policzyć wysokość, nie? Tego ostrosłupa. Ile ona wynosi? Wiemy, że krawędź podstawy to tutaj jest równe 3, nie? Długość tej krawędzi podstawy. Krawędź boczna jest równa 5. I mamy znaleźć ten odcinek tutaj, czyli tą wysokość. Podstawową rzeczą, jaką powinniśmy tutaj zlokalizować, jest to, w jakim przekroju ta wysokość leży, nie? No popatrz, ja tutaj widzę, że jak przetniemy ten ostrosłup tutaj po tej przekątnej, nie? To złapiemy tutaj tą piątkę, czyli jest dobrze, nie? Złapiemy tą wysokość, ale nie mamy tej trójki tutaj, nie? Co zrobić, żeby dostać tą trójkę? Musimy tutaj, oczywiście to jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli tutaj też mamy trójkę, nie? To zobacz, że tutaj mamy przekątną kwadratu. Patrz, narysuję to tak, A, B, C, D. Oznaczyłem te wierzchołki i jeszcze E tutaj u góry, ale nas interesuje tylko ten kwadrat A, B, C, D.
A, B, C, D.
Tutaj co oznacza ten kwadrat tutaj? Że patrzymy, nie? Że rozłożyliśmy ten ostrosłup, nie? Możesz sobie wyobrazić, że on jest tutaj tak rozłożony. Tak jak na początku filmu tam rozkładaliśmy go, nie? Tutaj go rozłożyliśmy i tutaj są te boki rozłożone, nie? A tutaj mamy tą naszą przekątną AC i tutaj mamy ten bok 3 i tutaj mamy 3. Widzisz, że to jest przekątna kwadratu, nie? Przekątna kwadratu to jest po prostu długość boku razy pierwiastek z 2. Kminisz? Dobra. Widzimy, że ta wysokość dzieli nam tutaj, bo to jest prawidłowy, ostrosłup prawidłowy, czworokątny, nie? To dzieli, ta wysokość dzieli nam tą przekątną, nie? Na dwie połowy. Czyli ta długość tutaj, oznaczmy ten punkt tutaj O i tutaj O. Czyli ten odcinek OC będzie równy 3 pierwiastki z 2 przez 2. Nie? Bo dzielimy tą długość AC na 2. I okej, czyli teraz narysujmy sobie gdzieś na boku ten trójkąt ACE. Tutaj mamy E. Kurwa, no zmażę to. I tutaj mamy wysokość H. I tutaj mamy punkt O. Widzisz to, co tutaj jest? Skąd się wziął ten trójkąt? Popatrz. Tutaj mamy A, O, C, E i znowu A, nie? Czyli tak jakby przecięliśmy ten ostrosłup po przekątnej, nie? Po wysokości i przekątnej. I tutaj wzięliśmy ten przekrój A, O, C, E, A, nie? No i dobra, i wiemy, że ten tutaj odcinek ma 3 pierwiastki z 2 przez 2. Ten tutaj ma 5, no ten to jest H. To jest wysokość. Wysokość zawsze pod kątem prostym siada, nie? Na podstawę. Mamy po prostu tutaj Pitagorasa, no co tutaj mogę więcej powiedzieć, czyli H kwadrat, jedna przyprostokątna plus kwadrat drugiej przyprostokątnej, nie? I to ma być równe 5 kwadrat. No i sobie to policz, nie będę ci kurwa Pitagorasa liczył. Dobra, to wszystko. Na razie!